Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym hashtag dwunastym odcinku nagram dla was grę pod tytułem Fishing Clash, a dzisiaj będę dla was łowił piętnaście ryb w łowisku rzecznym rzeka Święta Wawrzyńca. Ale zanim to, to jeszcze pozdrowię o siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Golden Boya, pozdrawiam Jowa Muci, pozdrawiam Gabrysię Porońską, pozdrawiam Hejdena Podoga Białego, pozdrawiam Friza, pozdrawiam Wersow, pozdrawiam Hejka Blade, pozdrawiam Elu Wydukondzie Simona na kółkach, pozdrawiam Semka Piotra Kosińskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Szczepana, pozdrawiam Oktawiana, pozdrawiam Jakuba Szewczyka, pozdrawiam Jakuba Kowalewskiego, pozdrawiam Kubę Jerzyka, pozdrawiam Agiela, pozdrawiam Wierkowskiego, pozdrawiam Mateusza Sierzana, pozdrawiam Jacka, pozdrawiam Wiktora, pozdrawiam Gosię Bączekiewicz, pozdrawiam Patryka Bączekiewicza, pozdrawiam pana Bogdana, pozdrawiam Agatę Szwedek-Kaniewską, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Semka Piotra Kosińskiego, pozdrawiam Monikę Szczepańską, pozdrawiam Gabrysię, pozdrawiam Maćka, pozdrawiam Kingę Gorską i pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. No dobra, to teraz losową rybę złowię, na przykład bas truskawkowy. Założymy sobie wędkę i oczywiście jeszcze dwa pojedynki muszę przecież wykonać. Bo kto wie, może jakieś dobre odmiany ryb, rzadkie, nierzadkie albo inne, lepsze, mityczne mi się trafią, zobaczymy. W łowieniu ryby jest e, przepisany spokój, więc tutaj trzeba ze spokojem i ostrożnością rybę złowić. Bas truskawkowy, bardzo dobrze. To teraz może do druga ryba, mielec. Mielca se założę. I w dodatku już odblokowałem sobie nową rzekę, widzowie, jak widzicie, jest jeszcze lepsza niż tą, którą wykonałem poprzednio na poprzednim filmiku. Rzeka Elbro. To jest rzeka Święty Wawrzyniec. Teraz na Świętym Wawrzyńcu jestem. I złowiłem mielca. Bardzo dobrze. To teraz łowię basa brązowego. Preferuję skaliste obszary jezior i rzek, wykorzystując je jako schronienie i miejsce zasadzki. Zobaczymy, jaki będzie mój rekord gwiazdek pobity. Może mniejszy, może większy, może więcej niż pięć, może mniej niż dwa. Zobaczymy, ale dwa procent gwiazdek by mi się przydały tutaj, koniecznie. To już trzecia ryba. Genialnie. O, jest nawet wow, siedem procent. Bardzo dobrze, w górę lecę. Dobra. A czwarta ryba. Bas wielkopyski.
I resztę ryb już nie złowię. To będę po prostu musiał losowo łowić te ryby. Rzeka Świętego Wawrzyńca. Nie tylko rzeka, ale i autostrada dla gigantów. Ta potężna droga wodna odprowadza wodę z wielkich jezior, umożliwiając swobodną migrację na przykład ogromnym jesiotrom udanych połowów. Przynęta uniwersalna. Złowisz na nią każdą rybę na twoim łowisku. Dobra, trzecia ryba złowiona. To teraz złowię losową rybę po prostu. Jak złowię tą samą, to trudno. Wielkie mury i wszystko, zobaczcie. Tutaj jest jeszcze lepiej niż na poprzedniej mojej rzece, którą wykonałem. Złapałem bladoki. Bardzo dobrze. Teraz piąta ryba. Nie odrywam haczyka. Bardzo dobrze. Aloza biała. Szósta ryba. Do piętnastu ryb tak sobie złowię. A później dwa pojedynki sobie wykonam. Nie za mocno, nie za słabo, w sam raz. Bardzo dobrze. Golec rzeki Święty Waw... Świętego Wawrzyńca. Uuu, niezła odmiana. Szósta ryba. Losowo łowię wszystkie ryby i zobaczcie. Nieźle mi to wychodzi. Bardzo dobrze. Sieja okrągła. Teraz siódma ryba. Ale spokój. I o to mi właśnie chodziło. Coś genialnego. Bladoki. Już wcześniej złowiłem chyba tą rybę, tak. To teraz ósma ryba. Jeszcze siedem ryb mi chyba zostało do końca. Genialnie, dobra robota. Golec rzeki Świętego Wawrzyńca, drobna dwójka.
Bardzo dobrze. A jeszcze wam się pochwalę, że ta rzeka będzie trwać do trzech dni i dwudziestu dwóch godzin. Później tylko odblokuję sobie nową rzekę albo jakieś nowe jezioro lub jakieś dobre wybrzeże do łowienia ryb, bo przecież tutaj jeszcze dużo takich rzek, jezior i wybrzeż mi zostało. O Dubaj na przykład na samym końcu, rzeka Jesiotra czy coś takiego. Ale ja wracam na razie na swoją rzekę. Rzeka właśnie ta, Święty Wawrzyniec. Teraz dziewiąta ryba. Odblokuję sobie po prostu nową rzekę i będę mógł lepiej grać na pozostałych rzekach. I odblokuję nawet sobie jeszcze to coś za pięćdziesiąt. Zaraz wam pokażę. Tylko złowię tu rybę. Byczek brązowy. O, osadę. Osadę na poziomie pięćdziesiątym odblokuję. A nawet nie wiem, na którym jestem poziomie. Dziesiąta ryba. No i jeszcze tak z pięć dobrych ryb i będzie git. Bardzo dobrze. Okularnik. O, niezła ryba. Okularnik. Dobre. Jedenasta ryba. Jeszcze cztery ryby mi zostało do złowienia. Świetna zdobycz. Byczek brązowy. Jeszcze trzy ryby mi zostały do złowienia. To już moja dwunasta ryba. Bardzo dobrze. Bladoki. Znowu ta sama ryba co poprzednio. Już trzeci raz ją złowiłem. Teraz trzynasta ryba. Jeszcze dwie ryby mi przecież zostały. Kombo nieźle mi wychodzi na tą wędkę. Utrzymuję tak, żeby mi się nie odczepiła. Bardzo dobrze. Cisko. O, tej to nie znam, ale całkiem spoko. Czternasta ryba. Jeszcze dwie ryby zostały. E, i jeszcze jedna ryba została.
Świetna zdobycz. I zdobyłem suma żółtego. I złowiłem suma żółtego. Nie zdobyłem, tylko złowiłem się mówi. Sorki. Błąd ortograficzny. I ostatnia ryba. Jaką złowię tym razem rybę? Rzadką, legendarną, mityczną. Wszystko jedno, byle byłaby dobra i smaczna. Złowiłem znowu suma żółtego. Teraz pojedynek sobie zagramy. Najpierw pierwszy, a potem drugi. Gram przeciwko komuś z Włoch. Odyńczyka biorę. Sirtrout J N. Ciekawe, czy wygram. Przygotowanie do pojedynku. Dobra. A jaką rzekę mi wylosuje tym razem? One ma żółtogona. Zaraz zobaczymy. O! To ta ryba co wcześniej. A, to ta rzeka co wcześniej. Wybrzeże. Jakieś tam. No! To przynajmniej wygrywam. Dobrze. Mamy już trzysta dziewięćdziesiąt. Ja wygrywam z lepszym od siebie. Zobaczcie. Bardzo dobrze. Znowu Odeńczyk. Nawet dobrze nawlekam na tą nitkę wędkę. Wspaniale, świetna zdobycz. Żółtogon. Tym razem żółtogona muszę złowić. Już pięć sekund. Dobra. Do pojedynku się już nie liczy. Ale i tak wygrywam i coś tam odbieram. Paczkę rzadkich przynęt. Rozpocznij otwieranie.
A tak. Tu trzeba było mieć dodatkowe rzadkie monety. Dobra. Jeszcze jeden pojedynek. Zobaczymy, jaki tym razem przeciwnik nam się wylosuje. Przeciwko słabszemu od siebie player. To ja wybieram perkę jadowitą. Moja zdobycz to będzie perka jadowita. Dobra. Bardzo dobrze. Zobaczcie, to teraz Lucjana Mutona. Tego już złowiłem, perkę jadowitą złowiłem, to teraz Lucjan Muton. pięćdziesiąt sekund jeszcze do końca pojedynku zostało. I zobaczcie, coś niesamowitego. Mam już dwie dobre ryby złowione. Dobrze, i tak wygrywam. Lucjan Muton już był, to teraz perka jadowita. O dziesięć sekund. Ta ryba nie będzie liczona do wyniku, ale złowiłem perkę jadowitą, rzadką. No i zobaczcie, ponownie wygrywam. Znowu zdobywam paczkę rzadkich przynęt. Bardzo dobrze. osiemnaście. Ulepsz? A, dobrze, dobrze. Ulepszyć już się robi. Gdzie tutaj jest coś do ulepszenia? A, w rzece Elbro muszę ulepszyć Brzanę z Fontibe. Brzanę z Fontibre muszę ulepszyć do lepszego poziomu. I wracamy z powrotem do naszej stałej rzeki. Rzeka Święty Wawrzyniec. Eee, nie, nie, nie. Muszę jeszcze raz się wrócić.
A, to trzeba było tutaj założyć. A resztę, jak od, a resztę pojedynku, jak odbieram te tutaj paczki rzadkich przynęt, to zrobię dopiero w następnym filmiku, więc dziękuję wam bardzo za oglądanie mojego jakże przefajnego odcinka z Fishing Clash i pozdrawiam wszystkich moich najlepszych widzów. I do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa, pa mordy. Miłego dnia wam życzę. Pa, pa.